Dzień dobry.
Cześć widzowie.
Siemanko, siemaneczko, witamy Was w środę. Dzisiaj środa z Paldean Fates. Akurat się trafił czerwony zestawik, czerwony ulubiony kolor prezesa. Mamy Skeledirge zestawik.
Jeszcze.
<clears throat> Dla Was mam boosterek Paradox Rift, akurat się udało. A żeby sobie wygrać u nas taki boosterek, wystarczy zasubskrybować kanał, zostawić lajka pod filmem i komentarz, obojętnie jaki. I wszystkie komentarze spod tego filmu będą brane pod uwagę w losowaniu w niedzielę. A przy okazji chciałbym coś powiedzieć. Brakuje nam już tylko 103 widzów do 2000. Już tylko 103 widzów nam brakuje do 2K. Jak zakładałem kanał w tamtym roku, to sobie nie wyobrażałem, że będę miał 100 widzów, a co dopiero 2000 widzów. Tak więc dziękuję Wam serdecznie, kochani. Jesteście najlepsi, mam najlepszą publiczność. I jeszcze będziemy specjala oczywiście nakręcać, jak dobijemy tą magiczną liczbę, ale to jeszcze chwilkę na pewno.
Ale specjala?
Tak, a zobaczymy, co będziemy na...
Nie będziemy spoilerować.
Tak. Tutaj klasycznie promeczki,
I no szkoda, że nie mamy koszulki.
promeczka Jumbo i rameczka, która będzie później. No nie mamy niestety koszulki. Odłożysz ten plasticzek? Czekaj, dam tu jeszcze kartę Jumbo. Aha, to jeszcze już zanim to prezes rozbierze cały ten komplecik z plastiku, <clears throat> to chciałbym powiedzieć, że zrzutka na grubasa została zakończona. Kupujemy dwa zestawy Blooming Waters, bo jest naprawdę w okazyjnej cenie, mam do kupienia. W sobotę będzie dokonywany zakup w Warszawie przez naszego widza, tak więc Michał, serdecznie pozdrawiam, dziękuję Ci bardzo. No i jakoś się zobaczymy w tych Gliwicach, to dasz mi znać, to będziemy myśleć, nie? Aha, i jeszcze ewentualnie, jeżeli ktoś by chciał coś z nowego setu, bądź z Journey Together, ze sklepu Mr. Puggy, gdzie na przykład nam udało się dropnąć Lily's Creek Ferry, w sumie to panu prezesowi, to z moim kodem NieJestesGruby macie 7% zniżki na cały asortyment Pokémon. A teraz koniec marketingu, lecimy, boosterki, Paldean Fejcik.
Szkoda, że nie ma jeszcze jednego tego.
Ja pierwszy? Ceruledge'a?
Tak.
First pack Magic.
Magic.
Let's go. Mam nadzieję, że tutaj
A czekaj. No.
jedna.
Tu chcę poklikać.
Poklikaj. Poczaruj.
I piu.
I pium, lecimy. Pierwsza paczka.
Będzie.
Energia. Trawiasta. Massive. Lechonk. Exeggcute. No gdzieś jest ten Bubble Mew, ten Charizard i te wszystkie shiniaki i te inne piękne arty. Artazon. Kirlia. Lanturn Reverse. Flittle Reverse. Professor Research Holo.
A tato, ale ostatnio przez te kilka Przez te kilka dni, kiedy wydropiliśmy Lily z Creepery, to
Tak? To się, no coraz go...
coraz gorzej nam dropi.
Dokładnie, jakby to było za karę, nie? Już swoje mamy.
Ale mam nadzieję, że gdzieś tu jest Top Chase kareta.
No. Tak jest. Fidout, Hunter. Ty to masz przeczucie. Gengar.
O,
Hunter, Gengar, Gastly też tu gdzieś był wcześniej. Oinkologne. Artazon. To jest Gastly. Chinchou Reverse, Magmortar Reverse i Iron Treads EX.
chyba nie mamy.
Nie no, tego mamy. To na pewno jest chyba powtóreczka.
To chyba jest do taty z tego.
Tak, ale zastanawiałem się nad tym i wolałem Arboczka wziąć, bo lepszy jest.
Fajnie.
Lepiej truje i w ogóle. No. Pierwszy dropik i jaksiaczek. No nic, jeszcze mi 3 paczki zostały, zobaczymy.
I też. Armia Shadow.
W niedzielę co będziemy otwierać?
No jeszcze nie wiemy.
Może będzie Crownik, chyba że Journey Together, może sobie odpoczniemy, co? Od Journey, bo coś ostatnio nie dropi. Zobaczymy jeszcze.
Czekamy tam kilka dni.
Tak jest, będziemy widzieć, co się dzieje, bo za chwilę jest premiera tego Team Rocket, Destiny Rivals. Lecimy. Mankey, Flittle, Pikachu, Graveyard, Dachsbun, Maushold, Ultra Ball, Maractus Reverse, Frigibax Reverse i Profesor Research znowu. Ja to mam szczęście.
Ja myślę, że tu coś jest chyba. Tutaj macie kodzik na być może Bubble Mew.
<laughs> Podglądałeś?
Być może. Nie.
To dobrze. Lecisz, prezes. Twoja kolej. Gastly. Ralts. Toedscool. Woobat.
Ubat.
Ultra Ball. Oinkologne. Lanturn. Vileplume Shiny. Scrafty.
Ale zawsze jak jest shiny, to potem nic.
W końcu Scrafty Reverse, tak. I Magmortar. To nam...
Zazwyczaj jak jest już
Proszę bardzo, koszuleczka na twojego Vileplumika. Tego chyba na pewno nie mamy.
nie mamy.
I Scraftiego nie mamy też. I w końcu uzupełnimy stronę o tego Reversa.
A to, ale zawsze jak się jest pierwszy shiniak, to potem jest
To później już nie ma dropu, no. Może i się trafiają paczki jeszcze z drop.
już dwa dropy.
Teraz ja? Czy ty tak? Teraz moja kolej.
Ja trafiłem.
Paka z Pikachu na koniec. Teraz jedziemy z Whishcashem.
A ja mam.
A ty masz dwa z Ceruledge'em. O, ładnie.
Ten jest cięższy.
Tak? Tak czujesz?
Tak czuję, moja waga.
No to dobrze, oby, oby. Oby tutaj coś było, bo tutaj jeszcze...
Ten jest cięższy.
W sumie jeszcze 4 paczuszki zostały, widzowie. Lecimy.
Jesteśmy na półmetku. Maractus. Jak na razie no, jednego szajniaczka się udał. Pineco. Pikachu trafić. Charmeleon. Mam nadzieję, że coś się uda w końcu. Dachsbun. Camerupt. Charmander Reverse. Gastly Reverse. Charizard EX. Ale ładny.
To jest ten, co tata chciał.
Ładne ma tekstury na karcie. No. Nie wiem, czy my go mamy, czy nie. Już nie pamiętam, czy on jest w tym
Ale
albumie. Zaraz zobaczymy. Będziemy sprawdzać. Pięknie, w końcu. Nieważne. Każdy Charizard to super dropik. Możecie zostawić lajka za czarka. Szkoda, że nie w 151, no ale może którymś zestawie Blooming Waters się uda. Jest? Prezes gotowy?
jak to jest ten, jak to jest Bubble Mew, to jest albo dziewiątka, albo siódemka.
Na tu. Tak? Aż tak poniszczona z tyłu. Cotton, Lapras, Charmeleon,
No z tyłu bardzo. Za dużo.
Ultra Ball. No, spoko. Przecież nie trzymam aż tak mocno chyba kart. Primeape. Pikachu!
Pika.
Reverse, Paldean Reverse, Student i Gardevoir EX.
Mamy. Mamy, ale
Ale drop to drop.
i tak można sprzedać.
Dokładnie.
Albo się wymienić.
Albo się wymienić, albo sobie deck z tego zrobić. Z Gardevoira. Dobra, mój ostatni boosterek Pikachu.
To widzi, jak poniszczone. Tu, tu.
No. Nieważne.
I już kilka.
Moja ostatnia paczka. Przed tym zrobimy sobie podsumowanie.
I moja też.
Mamy tak, 3 EX-iaki i jednego Vileplumka.
I
Tak, prezes, to twój drop.
mogę?
Tak, proszę.
I to, i to.
Wszystko to twoje dropy.
Tylko to, to, ty.
Ja mam tylko Charizarda.
Ale chyba drogi.
Nie, ten nie. To jest EX zwykły. To nie ten shiny, o którego mi chodzi. Mój Last Pack Magic. Prywatny. Prywatny. Mój prywatny Last Pack Magic.
I piu.
Zobaczymy, co tutaj. Oby, oby.
Pika poczarem.
Pokaż coś, coś na końcu. Pokaż coś, proszę.
Ja już wiem.
Let's go. Paldean Fates. Phanpy. Lapras. Toad. Let's go, Paldean Fates. Proszę cię, nie zawiedź mnie. Oddaj mi coś. Charmeleon. Dachsbun. Pokaż. Popraw odcineczek ładnie. I humorek. Lechonk. Great Tusk EX.
Tato.
No niestety.
Ja czaruję Lili Skryb.
Nic fajnego, ale fajne, że chociaż się dropik trafił tak naprawdę.
Ja czaruję Lili Skryb.
To dobrze. Czaruj, czaruj. Bo widzisz, że coś tutaj kiepskawo. Już?
Ciężki.
Wymodliłeś? Otwieramy. Last pack.
Ciężki.
Tak.
Last Pack Magic, widzowie. Ale chyba będzie otwierany albumik, nie? Pokażemy albumik.
Zobaczymy. Ale jak to jest Bubble Mew, to nie wiem.
Oj, nie będzie chyba. I lecimy. Ognista energia.
Hot.
Maractus. Paldean Student. Lapras. Zobaczymy, czy jest hot or not. Scraggy. Kilowatt. Kirlia. Gengar. Tandemaus Reverse. Kirlia Reverse. I Professor Research Holo. No niestety, nie udało się tym razem. No ale cóż. Co, otwieramy albumik?
Mhm.
To możesz mi pomóc?
Tak.
Dziękuję. Zabierz ten. Ja wezmę Pikachu, ty weź Pokeballa i Charizarda byś tylko odstawił i mamy wszystko. A może w sumie zostać nawet. Na pewno będzie Scrafty do albumu leciał. Ja wam troszkę poprawię. Troszkę wam poprawię ekran. I lecimy. Tu mamy na razie wszystko na full.
Mhm.
Gardevoir jest. Tutaj jest wszystko na full.
I się zaczyna.
Jest. Scrafty w końcu. Pełna strona. Jest Charizard, jest Great Tusk, czyli to są powtórki. Iron Treads jeszcze. Gardevoir już też był, to też powtórka. I Iron Treads też powtórka. Przechodzimy. Tutaj mamy Atticusa, brakuje reversa. A nie wiem, czy mamy, zobaczymy, co mamy w tych reversach. Ale chyba nie było Paldean Student. Nie, nie było nic.
Dlaczego?
Atticusa nam brakuje. To jest taki Pokémon. Znaczy nie, to jest, co ja mówię, to jest trener. Vileplume. Vileplume ma 94. Oddish, Gloom, Vileplume. I jest kolejny szaniaczek.
No
Niestety tylko jeden. Dalej to już wiadomo, trochę biednie.
o, tu jest trochę bogato.
Tak jest, Pikachu, twój. Oczywiście, ty najlepsze karty prezes wyciągasz.
Łupę Paldenu, łupę.
I tutaj mamy tak, o to się wygląda wszystko. Ubogo, ubogo, no.
Bubble Mew.
Nie, nie, to jest zwykły Mew. Cały czas próbujemy, próbujemy, próbujemy. No i tutaj mam promeczki. Próbujemy i będziemy próbować. To nic. To teraz kuleczka do losowania i będziemy, jak ktoś by potrzebował coś z tego, odezwać się na maila najlepiej. Wszystko jest w opisie filmu, kontakt do mnie i tak dalej. Dzisiaj do losowanka mamy Paradox Rift, boosterek i prezes losuje.
Szczęśliwego widza.
Dzisiejszym szczęśliwcem boostera w widzach jest to i
Tak jest.
ja chcę otworzyć.
I boosterek Paradox Rift
Wygrywa.
mierxd2288. Chyba. Nie wiem. Tak mi się wydaje. Serdecznie Ci gratuluję. Twój nick będzie w opisie dokładnie napisany. Wygrywasz u nas boosterek Paradox Rift. Daj znać albo na mailu, albo w komentarzu, czy otwieramy go na giveaway breaku, czy wysyłamy bezpośrednio do Ciebie. Oczywiście po giveaway breaku, nawet jeżeli nie ma dropu i chcesz ten bulk z tego boosterka, oczywiście go wysyłamy. Wysyłka na mój koszt. No to nic, widzowie. Wszystkiego dobrego życzymy. Miłego dzionka. No nie udało się za bardzo, ale jestem zadowolony z Charizarda. Bardzo.
Ja się cieszę z
Charizard mi się podoba. I Gardevoir też. Bardzo ładne. Dwie karcioszki grywalne, więc.
Iron Treats to jest żelazne,
Tak więc. Tak, to jest stalowy i walczący. Tylko to jest Ancient, stary, a ten Future jest jako z przyszłości, nie?
ale treats
Tak, starożytny czy zamierz.
to jest jedzenie jakby.
To nic, widzowie. Życzymy Wam miłego dzionka, smacznego obiadku i zapraszamy na niedzielny odcineczek, tak? A w niedzielę jeszcze nie wiem, co będziemy otwierać. Zobaczymy. Może Journey Together znowu, ale coś ostatnio nie oddaje. No nie wiem, może Crownika będziemy próbować.
No.
A może w ogóle coś z innej beczki. No jeszcze nie wiem, będziemy widzieć. To nic. Wszystkiego dobrego i trzymajcie się. Pa!
Pa.